W tym filmie będziemy dostawać pieniądze za zjedzenie poszczególnej rzeczy znajdującej się na stole, a na jedzenie każdy z nas będzie miał 30 minut, jednak dla utrudnienia czas ten będzie podzielony na dwa etapy. Czyli załóżmy, że zaczynam jeść ja przez 15 minut, potem je Maja przez 15 minut, no i znowu wracamy do tego, co było na początku, czyli jem ja i potem znowu Maja. Myślę, że możemy tak zrobić, nie?
Tak, no.
Tak, no. <laughs> Przekonujące.
No, ale to dobrze, bo ty zaczniesz jeść, więc ja będę wiedziała, ile sobie zjadłeś, za ile kasy na początku, a potem jak ty będziesz znowu jadł, to znowu będę wiedziała, plus sobie odpocznę przez to 15 minut i będzie super.
Czyli sądzisz, że masz lepiej?
Mam lepiej pod względem taktyki, ale mam gorzej pod względem tego, że mniej jem.
Ja swoją taktykę mam, ale nie będę jej zdradzał oczywiście, bo po co miałbym zdradzać swoją taktykę na Maję. Także możesz mi odpalić stoper, ja sobie przygotuję picie, otworzę. Maja ma nieotwarte picie, także może i nawet się do wody nie dostanie, zobaczymy. <laughs> Generalnie tutaj, jak widzicie, mamy cenniki do poszczególnych rzeczy, czyli na przykład za zjedzenie jednego Twixa bądź jednego Lupisia dostaniecie 2 zł. Później za jakieś żelki albo Skittlesy to możemy dostać 5 zł. Za całe opakowanie ciastek 10 zł, za paczkę nuggetsów 25 zł i tutaj mamy zrobiony pakiet za 75 zł, czyli trzeba zjeść jednego cheeseburgera i połowę frytek. Super, dobra, to ja chyba będę zaczynał od nuggetsów, bo mam taką ochotę na te nuggetsy, że mnie w ogóle śmieszy, jak ty za każdym razem pokazujesz ten telefon i za każdym razem cały rozpieprzony jest.
3.
Popatrz, oszukałem cię na czas. I co teraz?
Odejmę ci 30 sekund.
Jakie 30, jak dopiero zacząłem jeść, a ty włączyła? Takie odcinki mogę nagrywać, nie?
Jestem ciekawa, kiedy ci się znudzi.
Jedzenie?
No.
Tego? Nie znudzi, mordo.
On zawsze tak mówi, ale jestem już głodny, zjem to, to, to i to. Bierze sobie 50 rzeczy, a je jedną i mówi, że już nie może. Ile już zjadłeś?
Raz, dwa, trzy, cztery. Już dwa. W sensie to jest drugi.
To w minutę 2 nuggetsy już wpieprzył.
Dobrze idzie. Oby tak dalej. Trzeba to zespeedrunować. Mam ile? 13 minut jeszcze. Co?
Ten, co nuggetsy łyka w całości. Nie chciałeś zdradzać taktyki, a i tak zdradziłeś, bo jestem po tobie.
Nie, to nie jest moja taktyka. Moja taktyka jest inna, ale o niej ci nie powiem.
Mhm.
No serio.
To i tak widzę, co robisz, to się domyślę.
Ty się domyślisz.
No.
Mordo. <laughs> O czym my gadamy?
Ale śmieszne!
Nie przeszkadzaj mi, jak jem. Poopowiadaj coś.
Przyspieszone tempo.
Kurde! Przecież ja to będę jadł, ja nie pomyślałem. Ja od razu po nuggetsach biorę to, więc wpierdzielam cały pakiet. Jak zjem to, to będę miał już stówę, także wątpię, że to przebijesz w ogóle, nawet na dwie tury. Specjalnie pod ten odcinek nie jadłem dzisiaj praktycznie nic, zjadłem tylko taką małą tortillę i to jeszcze nie całą nawet, a mamy aktualnie godzinę 20:30. O. Jedno z frytkami idzie dość dobrze. Najgorsza będzie ta przerwa, bo nie wiem, czy jak odczekam 15 minut, czy będę w stanie potem jeść dalej, aż tyle. Ile jeszcze mi zostało?
8 minut! To już jest chyba połowa, nie?
No nie wiem, nawet mogę połowę zjeść więcej. Tak szczerze, tych cheeseburgerów nie opłaca się jeść. Ta bułka totalnie zapycha. I ciężko się to je w ogóle.
A ja mam pomysł na to.
Tak?
No.
Dwa cheeseburgery jesz.
Nie, zgniotę i będę popijać.
Połowa frytek zjedzona, proszę zobaczyć.
Masz jeszcze 5 minut.
I mam 5 minut w sumie na to. I wtedy będę miał już stówę. Także może... Choć... Co?
Już stówę, no!
Chociaż nie wiem, czy ja chcę jeść coś słodkiego, bo jak zjem coś słodkiego i mnie zamuli i potem znowu będę miał wrócić do nuggetsów, albo do frytek, albo do cheeseburgera, to będzie duży problem, nie?
Ja mam na przykład tak, że jak zjem za dużo słonego, to wtedy chce mi się słodkie, albo jak zjem za dużo słodkiego, to chcę słone.
Czyli 3 paki równa się to. Dobra, nie mogę tracić czasu.
3 minuty.
Dobra, nuggetsy wpierdzielam kolejne. Wywalone.
3 minuty nie zjesz całej paczki.
No w sumie.
A jak nie zjesz całej, to się nie liczy.
To nuggetsy muszę sobie odpuścić. W sumie chciałbym wiedzieć, na jakim stopniu aktualnie jestem. No ale dobra, chyba zjemy ciasteczka. No te ciasteczka chyba nie będą jakieś słodkie, przynajmniej tak mi się wydaje. I kosztują 10 zł, także moim zdaniem tamtego się w ogóle nie opłaca jeść. Bo taki Twix myślę, że może bardziej zapchać niż takie ciasteczko. I w tym momencie zaczynam już odczuwać, że jestem Myślałem, że dam radę jeszcze więcej, chociaż będę miał 15 minut, nie?
Napchany, nie?
Aktualnie mam minutę. To minutę jeszcze lupisia bym mógł zjeść, ale to kosztuje 2 zł, a się zapcham jeszcze bardziej, także tego w ogóle nie biorę.
Możesz wepchać sobie garść skittlesów do buzi.
Dobra.
40 sekund.
Dobra, właśnie skończyłem jeść i zostało mi 20 sekund. Nie zamierzam zapychać się takim gównem, co kosztuje 2 zł tylko. Wiem mniej więcej, ile czasu mi co zajęło, także w następnym etapie powinno być mi łatwiej. I mój czas się skończył, także teraz zobaczymy, ile zje Maja. 3, 2, 1, no. Start. Dobra, niech sobie tam leci czas. Masz 15 minut.
Dobra, to kosztuje 25, to kosztuje 5. No nie będę się pchała na takie coś jak ty, więc najpierw wezmę to.
Nie polecam.
Ty całą paczkę wzięłaś?
Mhm.
Na raz?
Mhm.
Za 5 zł? Ja muszę obmyślić teraz. W sensie też ciężko obmyślić, bo na przykład teraz czuję się na tyle pełny, że na przykład nie byłbym w stanie powtórzyć tego, co jadłem przed chwilą. Ale może za 13 minut, bo tyle Mai zostało, będę w stanie. Także ciężko teraz obmyślić jakąkolwiek taktykę. Myślę, że najoptymalniej będzie poczekać i na ostatnią minutę, dwie coś wymyślić, nie? Pierwsze 5 zł po 2 minutach.
Mhm.
Dlatego nie słuchałem się Mai, bo ja wiedziałem, że taka taktyka jest totalnie do dupy.
Dobra, daj mi to.
Co?
Nie chcę tego jeść.
<laughs> Ty nie zjesz tych nuggetsów.
Wiem.
Myślę, że możemy dołożyć jeszcze jedną rzecz. Obsmarkana chusteczka za 100 zł. Chcesz zjeść?
<laughs>
Możesz wyjść na prowadzenie. Ja bym zjadł, jakby mi stówę dawali za obsmarkaną chusteczkę.
To się zaraz wysmarkam. Już nie mogę.
Dwa nuggetsy zjadła, już nie mogę. <laughs>
No i mam mokre spodnie.
Ojoj. Co mi robisz? I jaki jest plan po tych nuggetsach?
Nie wiem, drugich nie zjem.
A przestaniesz się tak telepać? Weź siedź normalnie, połóż nogi na ziemi. No weź się uspokój.
Ale to mi przyspiesza jedzenie.
No jak przyspiesza ci jedzenie? Co ty gadasz?
No machanie nogami.
Nie, to wyglądasz, jakbyś Parkinsona miała.
Może mam.
Proszę tutaj jeść, zostały dwa nuggetsy. 6 minut, 45 sekund i jeszcze jeden nuggets jest do zjedzenia. Czyli łącznie będziesz miała 5 plus 25, 30 zł. <laughs> Dawaj, dawaj, 6 minut, 10 sekund.
Nie wiem, co mogę po tym zjeść.
Także może jeszcze jedne nuggetsy.
Nie zdążę, nie zjem i nie dam rady.
No to wpierdzielaj swoje dwa opakowania po dychę, to 20 zł, to 50 będziesz miała.
Ja już 3 dni nic nie będę jadła. No coś muszę zjeść, ale się zeżygam, no i nic nie mogę już.
5 minut 30 sekund zostało, a Maja tutaj pauzuje. Ja bym mógł dalej lecieć, nie? Także nie wiem, coraz bardziej nabieram ochotę na zjedzenie jeszcze raz nuggetsów i jeszcze raz tego pakietu, nie? No możesz zjeść to teraz, w 5 minut.
Co?
No to...
Nie zjem tego w 5 minut.
No to kurde. To dokończysz potem. Mogę ci zrobić tak, że se dokończysz potem. Po 15 minutach. Czyli na razie jesz same frytki, a potem...
Mhm.
No dobra, możemy tak Mai zrobić. Jak sobie teraz nie skończy frytek, to nawet niech sobie zje potem tą resztę z cheeseburgerem przez następne 15 minut.
Te Skittlesy to najgorsze, co mogłam zrobić.
No i ja nie wiem w ogóle, czemu ty zaczęłaś od słodkiego, a potem to bierzesz.
Bo ja myślałam, że to będzie trochę lepsze i że zjem tak dwie takie i bym miała wtedy 10 zł, ale nie ma opcji.
No co to jest 10 zł? Najlepiej stryhardować to na początku, nawet przed nuggetsami, bo jak stryhardujesz to, to dostajesz 75 zł. Żeby dostać 75 zł, to musisz zjeść 7,5 takich paczek. Minuta 37. A frytek, no jeszcze trochę jest, na dnie.
Ale jeszcze są fryteczki. Także proszę je szybciej tutaj konsumować, bo minuta 25 została. Co ty robisz z tymi frytkami?
Upycham, bo już nie chcę.
Jeszcze zostało ci... Jest szybciej, 20 sekund.
Nie.
Szybko, szybko. Wpychaj na siłę. <laughs> 12, 10, no 12, 10, 11, 10, 9. I zjedzone wszystko. Także bardzo dobrze. I właśnie mija czas za jedną sekundę. Minął czas.
Te nuggetsy się o wiele lepiej jadło niż te frytki.
Dobra, włączaj mi, bo będę żar.
Czas start.
<clears throat> Powiem ci, że teraz jest się o wiele gorzej, nie? Nie wiem, czy będę tam to szedł. Możliwe, że po tym już pójdę w słodycze.
Ale i tak, i tak, mordo. Ty teraz masz 110 zł. Zjesz nuggetsy, to będziesz miał 135 zł, a jeszcze będziesz jadł słodycze. A ja mam 105, jak zjem cheeseburgera.
Zostały mi dwa nuggetsy. Idzie tak ciężko, że już nie mam ochoty tego jeść. Także tamto sobie odpuszczam. Nie chcę przetryhardować challenge'u.
Ja już bym najchętniej się poddała, ale nie chcę być ciota.
Jak chcecie kolejny odcinek taki, jak Maja będzie miała okres, to wtedy będzie rewanż. To możecie zostawić lajki i napisać w komentarzu. O cholera.
9:30.
Nie no, no spokojnie zjem tego jednego nuggetsa.
No wiem,
Ale tak mi zbrzydły już te nuggetsy od tego odcinka.
<laughs> że zjem je dopiero pojutrze.
No jak pojutrze, co ty gadasz, jakbym w McDonaldzie był codziennie. Uff, dobra, nuggetsy zjedzone. Zostało mi jeszcze 8 minut. To odpuszczam, nie ma szans, że zdążę. Wiem, co zrobimy, <laughs> ale wpadłem na taktykę dobrą. Po to, żeby ci trochę popsuć twoje plany, wpierdzielę ci dwa twoje ten...
Nie, nie, nie jest mi truskawkowy.
No właśnie, ona chciała jeść truskawkowe, więc jemy jej dwie paczki truskawkowych.
Ej no. No nie.
I nie będzie miała co jeść. No dobra, nie będę chamem. Zostawię ci jedną pakę,
Te są jeszcze dobre.
ale jedną sobie jem. Ja się zażygam zaraz. Gówniane! Co ty gadasz, że najlepsze?
No najlepsze są te i te. Te są waniliowe. Ale ja lubię sztuczną truskawkę, więc to może dlatego.
Nie no, tragedia, kurde.
Haha, no to mi popsułeś plan. 5 minut i 30 sekund.
Nie jest ciężko. Trzeba popijać, kurde. Proszę bardzo.
3 minuty.
Ja nie zjem nawet tych ciasteczek chyba w 3 minuty. Robimy to, co mówiłem. Na ostatni moment. Jeszcze na wszelki wypadek biorę sobie z jednego, dwa, trzy Twixy. Zobaczymy. I na tym się chyba zakończy mój challenge.
Minuta 20.
Ale po co mi tak mówisz i mnie stresujesz czasem, jak się zeżygam zaraz? Jak ja to tryharduję na marne, a Maja zaraz cheeseburgera nie zje, to ją wyrzucam przez okno. Za 150 zł się tak zaszmaciłem. Tragedia.
147.
To już nie bądź taka mądra, bo ci odpalam za 3 sekundy i jesz. 3, 2, 1, start. 15 minut leci. Szczerze, jeszcze jednego Twixa bym zjadł, ale nic poza tym. Myślałem, że dam radę tamtą. Nie ma totalnie szans. Jakbym zaczął, musiałbym odpuścić i tylko miejsce w brzuchu na marne by poszło. Jak idzie? Dobry cheeseburgerek?
Obleśny.
Nie?
Może dlatego, że zimny.
Puszczamy Mai teraz muzykę do speedrunowania i masz tryharduj, Maja. Lecisz. Ty jak zjesz cheeseburgera, to ile będziesz miała? 105. Czyli do 147 jeszcze trochę ci braknie, ale ty, dobrze ci idzie. 12,5 minuty zostało, a Maja już zjadła cheeseburgera w 3 minuty. Ja bym jadł, bo 11 minut zostało.
No ale co?
Także jedz sobie tak, żeby mnie pokonać.
Ja nie mogę zjeść samej buły?
Nie, no jaki byłby sens, jakbyś zjadła samą bułkę? Widzicie? Mówiłem, że jest cienka. Ja, ale jesteś cienka, lol. 10,5 minuty niecałe.
Nie zjem 6 nuggetsów, no. A nie wypcham 40 ponad złoty słodyczami.
<clears throat> Generalnie teraz sprawdziliśmy, co i jak wygląda cennikowo. Jeśli Maja by zjadła to...
Nie cennikowo, tylko... A, kaloriami. A, dobra, nieważne.
Nie przeszkadzaj mi, dobrze?
Co?
Jeśli Maja by zjadła to, to, to i to, dorównałaby mi, ale jeśli zje to, to ma szansę mnie przebić, a to ma tyle kalorii, co to prawie. No myślę, że w 10 minut jesteś w stanie. Bierz, żryj. Trochę mam obawę, tak szczerze mówiąc, bo jeśli Maja to zje, aktualnie ma 105 zł, dostanie 75, będzie miała 180, a ja mam 147, czyli no może być trochę ciężko i nie sądziłem, że Maja byłaby w stanie mnie przeżreć, <laughs> ale najwidoczniej było trzeba lecieć w te pakiety, zjeść dwa razy taki pakiet.
Ale ty się nuggetsami zapchałeś za 25 zł. <laughs>
No, nuggetsy w sumie dużo kalorii mają, nie? No nic, Maja ma 6 minut 30 sekund, może zdąży, może nie. Jak Maja ze mną wygra, to ja nie wiem. Przecież ja jestem w stanie zjeść 2 albo 3 razy więcej niż ona. Po prostu do dupy dobrałem cennik
Ale ja zjadłam mniej, ale jem droższe.
3 minuty 20 sekund na zjedzenie połowy frytek. I ze mną wygrałaś. Co?
Nie no, nie zjadłam tego na darmo. Pierdolę to kurwa, zaraz się zeżygam.
Poprzeczka jest wysoko, ale...
Jest tu jakaś apteka otwarta?
Dobra, tutaj Mai wysypałem żarcie. Ile ma jeszcze zjeść frytek? Ma minutę 20. Ile tutaj jest? 15 frytek? Także minuta 20, albo jesz 15 frytek i wygrywasz ze mną o 3 dychy, albo nie jesz frytek i przegrywasz. I żarłaś tyle na darmo. Także widzicie, tutaj jest pełen tryhard. Albo, albo. Nie ma nic pomiędzy. Jeszcze brzuch ją pewnie będzie bolał potem. 20 sekund, 5 frytek.
Już mnie tak boli brzuch, że się popłaczę.
Dawaj 18 sekund, mordo.
Całe tryhard 13, 12, 11, 10, 9, 8. Chociaż w buzi żebyś miała, nie musisz mieć pogryzionych. 4, 3, 2, 1.
Mogę to wypluć?
No nie, no musisz to zjeść akurat. <laughs> No weź, bo świnisz. I tak jak przed chwilą próbowałem powiedzieć, ale mi nie wychodziło. Finalnie Maja powinna pogryźć, połknąć do końca czasu. No ale jak już ma w buzi, to załóżmy, że może być. Jak ci idzie?
Ile ty gryziesz pięć frytek?
Światło.
Brawo!
Ała.
Maja wygrała ze mną po raz pierwszy.
Pierwszy raz wygrał od roku.
Jakieś ostatnie słowa do kamery?
Nie polecam.